Siemano, witam was w Hide and Seek. IP będzie w opisie i ze mną jest Michał.
Siemanko.
Link do jego kanału też będzie w opisie. No to mnie zaprowadź na te Hide and Seek. No nie baw się, tylko mnie zaprowadź.
Okej, to chodź za mną.
Nie wiem, czy widzicie tutaj w tym w rogu rozmowę z Michałem, ale mam nadzieję, że nie.
Okej.
No to gdzie idziemy?
I bierz w rękę taki magiczny kompas. Klikasz prawym, bierz żółtą wełnę, klikasz i teleportujesz się.
O,
I logujesz się chyba, a nie.
nie, nie.
Dobra, kup.
Chodź.
No i gdzie ten?
Lochy.
Jeszcze ty tylko tam jesteś.
No to ty chodź do mnie. Co napisać?
O, o.
No, co napisać, żeby wyjść?
Zaraz. Czekaj, jestem. Czekaj, czekaj. O, dołączają.
O, ktoś jeszcze.
Jak ja jestem, to dołączają.
Co ciebie...
Nasz.
Widzisz mnie, czy nie?
Teraz już nie.
A, no ja ciebie... A, widzę cię. Widzę.
No to jesteś. Okej.
Co?
No. Ten jakoś napisał.
O, za 50 sekund.
No mówię. Okej, ukryj się dobrze, bo ja będę szukał.
Skąd wiesz?
Miałem taki fajny bilecik wyboru.
<laughs>
Kupiłem se.
Nie powiem ci, gdzie się schowa. <laughs>
No, zobaczymy. O, prawie pełno.
No bo jak my wbiliśmy, no to każdy.
Pełno.
No i oczywiście IP tego serwera.
Nie, jak on napisał. To każdy.
IP tego serwera będzie w opisie, oczywiście. No i dźwięki z gry sobie chyba włączymy.
Odliczenie.
Max, cicho. Kim jestem? Piecem jestem, tyle ci podpowiem.
Ja też.
To gdzie jesteś? Gdzie jesteś, piecyku?
Szukającym.
Piec to ty? Tutaj? Schowałeś się na górze?
No, to ja.
Widzę, widzę tobie, chodź za tym piecem, co skacze. Dobra, chodź za.
Szymon!
Chodź za mną. Tutaj.
Poczekaj. Ja tu wiem.
Wiesz? Tutaj się chowam. Ty we mnie. Nie na mnie.
No idź mu otwórz, Max.
Ukradłeś mi miejsce, teraz na tobie muszę stać. Już się na chwilę.
Nie.
No weź, proszę.
Szuka już, szuka już.
No weź, proszę szybko.
No, Michał, nie!
Okej, nie, to nie. Nie ma, ja idę tu.
No i ze mną ode mnie... No nie, tylko nie to.
To.
Sorry za te dźwięki w tle, ale no po prostu są.
Ja jestem na...
No Michał, idź do innej kryjówki.
Wiesz, że
Ja tu byłem pierwszy.
ci pomogłem. A ty tak...
Dobra, Max, przestań już, bo też mnie wkurzasz. No i tak to jest, jak się nagrywa, jak się ma młodszych braci.
Idzie ktoś, a nie, nie. Jednak nie idzie.
Ja uciekam!
Po tobie. No siema.
Aj, szukam, szukam. Dobra, wiem, gdzie jest kampa takich dwóch, chyba. Lol, co mi myszka się rusza? Czterech chowających. No kiedyś stąd wyjdziemy, ja nie mogę. O nie, kabel od myszki mi się zaplątał w nogę.
Ja jestem.
O, już. Uderzaj w wszystkie bloki, jakie popadną.
No wiem, ja w to grałem już jeden raz.
Jesteś dziwny. No i co, nie każdy jest piecem.
No nie każdy.
Uderzaj w te piece. Bo piece i dozowniki to są właśnie takie...
Sprawdzaj nad drabinkami. Tam też mogą być.
Lol. Max.
Okej, ja idę na drugie. Znaczy na pierwsze. No wyżej po prostu.
Ja uderzam we wszystkie bloki, co są.
To jeden pajęczynie.
O nie. To
Szukający wygrali.
chodź na fabrykę 1.
Dobra.
Za 30 sekund. No i zagramy sobie z 4 rundki, czyli jeszcze ta i dwie. No i ja będę kończył.
Jak? Fabryka 1?
Tak, fabryka 1, szybko. Szymon, a ty się nie odzywaj, bo też mnie już wkurzasz.
Jestem. Okej. Seeker.
Jesteś? Jesteś!
Jestem.
Michał! Ciekawe, czym będę. Śmietankowe intro.
Ja będę szukającym na pewno.
Dubstep Edition.
Jest!
Ja jestem książkami, a ty?
Po co mówiłeś? Ja szukający.
Mała podpowiedź. No Jezus Maria.
Okej. No.
Boże.
Dobra, już idę.
Max, nie mów!
Dobra.
Ło, ten już kogoś bije tam.
No jakiś zlagowany.
Uuuu!
<laughs> To ty, Seba.
Uciekające książki!
Okej, jednego już zdjąłem.
Mnie możesz zostawić, wiesz?
A gdzie ty? Zniknąłeś dla mnie. Naprawdę.
No i dobrze.
Kowadło jakieś.
To zabij go.
Nie mogę już. Za daleko.
No ja nie mogę. <laughs> No Max, cicho, bo on mnie znajdzie. <laughs> Jeden chowający! Nie, jeden szukający, sorry. Sorry.
Co? Przecież tam zabiłem.
Tutaj mnie zmienisz. Ła, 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 ła.
A wyszedł. Wiktor, ja cię widzę. Czy jestem blisko niego?
Kurde. <laughs> Tu... <laughs> Nie, no tutaj to mnie nikt nie znajdzie. <laughs>
Już chyba wiem, gdzie jesteś.
Niby.
Aha.
Ej, a widać niki tych, co się chowają? Nie.
Nie. Nie widać.
Nie znam tej mapy, więc mi nie idzie. Ale to idę. Seba.
What? No, ale po niku to chyba się dowiedzą.
Michał, a nie Michał.
Cienia. <laughs> Cienia. <laughs> Jaki nick, hipisek. Lol. Gdzie ty jesteś w ogóle?
A gdzieś, nie powiem.
Przecież ja nie szukam. U, jakiś piston tu chodzi. No dobra, Max. Dobra, idę się wystawić.
Jest jakiś
Co ty mi robisz?
piston i nie tylko. Piston popełnił samobójstwo.
Szymon, przestań.
Piston samobójca.
Co, zginął? Nie.
Spadł.
Ale jest 12 chowających.
Nie, ja nie cierpię.
I jeden... O, ten piston tu lata!
Nie cierpię tej mapy.
<laughs> Jesteś teraz stałym...
No, czyli jesteś blokiem.
Przestań być stałym blokiem. Przestałem...
O.
I on...
Widzę!
Deskę?
Kowadła. Jest, jeden. Drugi.
Ło, 11 chowających.
10.
No, Szymon, przestań, co ty?
Piston. Pistolet. Ale nie mówię, że już cię mam. Że ciebie już mam.
<laughs> Ja ciebie widzę cały czas.
No to chodź, zaraz.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Nie.
Michał, jestem nad tobą. Wygrałem z tobą. No to jeszcze dwie rundki pograjmy.
Okej, na fabrykę 1?
Co?
Czy gdzie indziej?
Wioska 1. Wioska 1.
Aha.
Jesteś? Za 4 sekundy! Jesteś.
Jestem. Oho.
Jestem skrzynią, a ty szukającym?
To co mówiłeś?
Jesteś szukającym?
No.
Bo ty jesteś dziwny.
No piszę. Nawet.
No bo mam ten magiczny bilet. No.
<laughs> A nie, to... Nie. A jak się stoi obok skrzyni, to się jest złączonym z tą skrzynią, czy nie?
Nie wiem. Jednego mam.
O, Michał, szalejesz.
Dobra,
Uuu.
to skończymy i muszę kończyć.
No to ty skończysz, a ja nie.
Dobra.
O. No to se postoimy, poczekamy. No dobra, Max, przestań. No, Max, przestań już. To nie jest śmieszne. Jakbyś ty też tak szukał, to też byś się wkurzał, że nie mogę nikogo znaleźć, o Jezu. A ja cię cały czas widzę, Michał.
Dobra, ale ten blok mnie denerwuje to na tym murku.
O, jakieś drzewo. <laughs>
Okej.
Na promocję.
Schodzę.
Co? Kończysz?
Nie, schodzę z muru.
A, no to... Ja myślałem, że ty mówisz kończę. Ja mam tak dobrą, dosyć dobrą kryjówkę, myśl... O nie. Szybko. Jezu! A powinni coś zrobić właśnie w Hide and Seek, że powinno być, nie wiem, 20 uderzeń na minutę, takie coś.
Jest! Jaki?
Albo, że na przykład jak... Albo na przykład 30, bo oni ciągle uderzają w bloki, nie? A to tak wkurza. Uuu, znowu dobra kryjówka, znowu.
Kolejny.
To ty zabiłeś kogoś?
No i znowu. Przyszedł.
Uuu, widzę kogoś, on tam jest za oknem.
No. Za oknem, mówisz? Mam tu.
Jezus! Jezus! <laughs> To ja, Michał!
<laughs> O, o. Jaki fajny
8 żetonów dzięki tobie.
Ja ciebie nie lubię!
No ile jeszcze? 5, okej.
Zetony. Coś Sibek zacina jako szukający. Bije wszystko. Wszystko. Szymon, co ty robisz? No, Szymon, nie rób tak tymi zębami. Bo tak, bo mi się chciało uciec. Ta, dobra, weź, Max. Ta, jak Michał we wszystko uderzał.
O! Siano widzę. Ja teraz nie uderzam, ja teraz biegnę.
No, ale uwierz...
O! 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 Mam.
No, Szymon, nie rób tak tymi zębami.
Mam. Je! A to.
Michał, szalejesz.
O, tu jest jakiś blok. Nienaturalnie.
Ja jeszcze jedną rundkę zrobię, a ty będziesz kończył?
No niestety, ale tak.
Ok.
Ej! To siano. Na drzewie.
Dobra, to ty już kończysz?
No.
No to...
To na razie.
To cześć. No to ty wychodzisz czy nie? A no, już wyszedł. Dobra, no to też już moja ostatnia arenka, no i pożegnam się z wami. Mam nadzieję, że nie będę szukającym. Nie lubię być szukającym. To ja zrobię na chwilę przerwę. Jestem. O lol, szukający mnie nie zauważył. Ale musiałam iść do toalety. No widziałeś przecież. Gdzie kowadło się schowa? Nie, nie w wodzie, tutaj. Może coś się ukryje. Nie widzi.
Otrzymałeś miecz. No i tak więc to będzie już moja ostatnia rundka. IP oczywiście będzie w opisie. No i do Michała kanału też będzie link w opisie. Tak więc dziękuję, że oglądaliście ten materiał, ale jeszcze się nie żegnam. Może wygramy tą rundkę, bo jest już 6 chowających i 3 szukających. Jesteś stałym blokiem Anvil. Gra skończy się za... <sighs> Dobrze. Michała już nie ma chyba nawet na serwerze. Nie wiem. Jaki to w ogóle jest mieczyk? Odrzut, 4 obrażenia. W sumie lepsze to niż łapka. No dobra, Max. Jesteś teraz stałym blokiem. O nie. Szukający, szukający. Nie, nie idź tu, nie idź tu. Jest. Tu jest w ogóle jakieś wejście? Tu chyba nawet wejścia nie ma, tylko przez tą wodę. U, 4 chowających się. Sorki za to kichanie. Kaszlnięcie, ale mam ostatnio kaszel. Ogólnie teraz ta jesień jest taka, że dużo osób się przeziębia. No i mam nadzieję, że ogólnie ten materiał będzie w HD, bo nagrywam w 360p, a będę renderował w HD, czyli raczej powinien być. O Jezus. No a zobaczmy sobie, jak to jest na 100. W sumie nie ma zbytnio różnicy.
Nie wiem. Pięciu, czterech chowających, a ja myślałem, że to pięciu chowających. Ho, ho, ho. 10, 9. No i wygraliśmy tą rundkę. Te żetony. To w ogóle. No to mamy 92 żetony. Tak więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za to, że oglądaliście ten materiał. Tak więc trzymajcie się i cześć. Pa pa!